Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Jak widzicie po tytule, dzisiaj zapraszam Was na film o thrillerach, o kryminałach dobrych na start. Do nagrania tego filmu zainspirowała mnie książka, którą czytałam niedawno. I chociaż w mojej opinii miała ona kilka wad, to uważam, że jest idealna na początek z thrillerem właśnie. I dlatego stwierdziłam, że skoro już mam ten tytuł, to dobiorę jeszcze kilka innych, które również się sprawdzą i dzisiaj o nich właśnie Wam opowiem. Opowiem Wam również, od jakiej książki ja zaczęłam swoją przygodę, w zasadzie z kryminałem, nie z thrillerem, ale to jest bardzo ciekawy tytuł, tytuł, o którym mało mówi się w polskich bookmediach. Czy osoba, która czyta dużo thrillerów, znajdzie tutaj jakąś inspirację dla siebie? Myślę, że tak. Kierowałam się tym, żeby były to książki wciągające, spójne, żeby miały dobre tempo, żeby nie nudziły, żeby miały fajne, ciekawe zakończenie i żeby miały dobrze wykreowanych bohaterów. Więc uważam, że nawet jeżeli ktoś czyta dużo thrillerów, może któregoś z tych tytułów nie znać, a może o nim nie pamiętać, bo o niektórych było swego czasu głośno. No to co? Lecimy. I zaczniemy sobie od gwiazdy dzisiejszego filmu, od Rywalki. Dlaczego gwiazdy? Dlatego, że to ona zainspirowała mnie właśnie do tego, żeby ten film nagrać. O tej historii powstała osobna recenzja. Podlinkuję Wam w opisie, jeżeli ona już została wrzucona, a jeżeli nie, to będzie na pewno lada dzień. Rywalka to historia pary. Mamy, poznajemy tutaj Emilii oraz Adama. No i w zasadzie towarzyszymy im na początku ich związku. Minusem Adama, ogromnym minusem jest jego mama. Wszyscy uwielbiają Pamelę, Pamela uwielbia wszystkich oprócz Emilii. No i tutaj zaczyna się problem, ponieważ kobieta bardzo mocno uprzykrza jej życie. Co z tego wszystkiego wyniknie, musicie dowiedzieć się już sami. Ta książka stoi zdecydowanie emocjami. Jest tutaj bardzo dużo emocji, czytelnik doświadcza tego wszystkiego, co, do, czego doświadcza główna bohaterka, czyli Emily, i ma ochotę czasami po prostu potrząsnąć wszystkimi. Bardzo podobało mi się to i myślę, że tutaj będzie to również działało na plus, jeżeli chodzi o początek z thrillerem, a mianowicie fakt, że jest tutaj mało bohaterów. Obracamy się w bardzo wąskim gronie. Nie do końca wiemy, komu ufać i co z tego wszystkiego wyjdzie. Powiedziałabym, że to jest thriller idealny, gdyby nie to, że w mojej opinii dla osób, które już trochę thrillery czytają, zakończenie będzie bardzo przewidywalne. I ja w zasadzie w momencie, kiedy już wzięłam tę książkę do ręki, kiedy przeczytałam opis, Bałam się tego, że wiem, w którą stronę ta książka pójdzie i ona dokładnie tam, gdzie ja myślałam, poszła, więc to niestety na minus. Natomiast dla osób właśnie niezaznajomionych z gatunkiem, dla osób, które jeszcze nie będą tych pewnych schematów tak wyłapywać, myślę, że będzie to cudowna zabawa. Osobom, które czytają dużo tego gatunku, też tego tytułu nie odradzam, ponieważ ja w zasadzie przez większość książki bawiłam się świetnie. Rozczarowało mnie tylko samo zakończenie, więc w zasadzie można powiedzieć, że na plus. A teraz historia, która też trochę przypomina mi Rywalkę, ponieważ zaczyna się bardzo sielankowo. Książka nosi tytuł Idealny ślub i mamy tutaj przyjęcie na wyspie. Ten początek właśnie, to jest początek przygotowań do ślubu, do całej uroczystości. Jesteśmy wrzuceni w wir tego, co się dzieje. Przyjeżdżają goście. I to na początku robi takie ciekawe wrażenie. Tempo tej książki jest dosyć duże, dużo się dzieje, ponieważ też poznajemy tą historię od razu z kilku perspektyw. Więc faktycznie nie ma czasu na przestoje, co będzie bardzo dobre na początek. Ja czytając, czułam się, słuchajcie, trochę jakbym była gościem weselnym, jakbym była gościem na tym przyjęciu, jakbym w tym wszystkim uczestniczyła. Świetna książka, świetna historia i tam zakończenie jest już zakończeniem mniej przewidywalnym, zakończeniem, które uważam, że usatysfakcjonuje nie tylko tych nowych czytelników gatunku, ale również osoby, które już trochę thrillerów na koncie mają. Tym tytułem wrzucam Was trochę na głęboką wodę, <laughs> ponieważ nie jest to jednotomówka, jest to seria, seria kryminalna. Natomiast no, tego nazwiska zabraknąć nie mogło. Mowa tutaj o książce Motylek pani Kasi Puzyńskiej. Jak wiecie, powtarzam to wielokrotnie, uwielbiam pióro autorki, mam słabość do historii, które piszę, przemawiają do mnie, są bardzo obrazowe. No a Motylek, seria o Lipowie, przynajmniej do tego momentu, do którego mogę się wypowiedzieć, czyli do tomu ósmego, ponieważ ostatnio tom ósmy czytałam, jest świetna, jest genialna i będzie dobra również na początek. Mamy tutaj coś, co bardzo lubią czytelnicy mrocznych historii, czyli małą miejscowość, małą społeczność, osoby, które się znają, osoby, które są w jakiś sposób od siebie zależne. I to wszystko w połączeniu właśnie z piórem autorki, z tym klimatem małego miasteczka robi niesamowitą robotę. Dużo wątków i bardzo wciągającą narrację. Zazwyczaj ona jest ukazana, cała historia ukazana jest z kilku perspektyw, więc też nie ma czasu na nudę. A teraz historia, która mnie zachwyciła kilka ładnych lat temu, która jest historią trochę mroczną, która jest historią niesamowicie klimatyczną, jest historią o dziewczynach, o dwóch dziewczynach, które zabiły Chloe.
Głośny tytuł, głośny, chociaż pamiętam, że ta książka miała premierę bardzo blisko chyba Dziewczyny z pociągu, tak mi się wydaje. I wtedy Dziewczyna z pociągu mocno przyćmiła ten tytuł. A ja i tak postanowiłam właśnie po niego sięgnąć, sprawdzić, o co tam chodzi, no i się zakochałam, zakochałam się w tym tytule. Mamy tutaj bardzo dobrze zobrazowany portret psychologiczny bohaterów. Świetny. Oni są bardzo dobrze wykreowani. Ta książka jest wstrząsająca i to zakończenie jest jednym z moich ulubionych zakończeń ever. Ja bym bardzo chciała przeczytać ten tytuł jeszcze raz. Tylko ja bardzo pamiętam tę historię. Zastanawiam się też, jak odebrałabym ją po latach. Jednak no, wtedy zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Dlatego jeżeli jeszcze nie znacie tego tytułu, nie mieliście okazji sięgnąć, to sprawdźcie sobie. A teraz jeden z moich ulubionych motywów i bardzo głośna swego czasu historia, czyli Zaginiona dziewczyna. Jest również ekranizacja, jednak wiadomo, <laughs> najpierw książka, potem film. Oczywiście śmieję się, ponieważ ja też wielokrotnie najpierw coś oglądałam, a później dopiero zdecydowałam się na lekturę. Natomiast Zaginioną dziewczynę jednak chyba faktycznie lepiej najpierw przeczytać. Jeden z moich ulubionych motywów, czyli motyw zaginięcia. Bardzo go lubię, ponieważ on jest opisany bardzo emocjonalnie w książkach. Tam się zawsze dużo dzieje. Jest dużo złości, dużo smutku, dużo niepewności. I jeżeli to jest dobrze oddane, to jest po prostu plus dziesięć do każdej lektury. Będzie świetny na początek oczywiście. Wtedy nie byłoby go w tym filmie, gdyby nie był, ale będzie również dobry dla osób, które już trochę thrillerów w swoim życiu przeczytały. Jak wiecie, jeżeli jesteście na <laughs> tym kanale trochę dłużej, mam takich autorów, których staram się <laughs> wepchnąć wszędzie, których zawsze Wam będę polecać. Jeden z takich autorów, jedną, ta, jedną z takich autorek w zasadzie jest pani Tudor, autorka Kredziarza. Ten tytuł na pewno znacie. Ale dzisiaj nie polecę Wam Kredziarza. O nie, nie, moi drodzy, dzisiaj polecę Wam Płonące dziewczyny, czyli kolejny świetny thriller spod pióra autorki. To, co lubię w pani Tudor, jest tutaj mocno widoczne, czyli bohaterowie. Uwielbiam jej bohaterów, uwielbiam, uwielbiam to, w jaki sposób ona ich kreuje. Uwielbiam wszystko, co się z nimi wiąże, czyli dialogi. Oni są bardzo spójni, jacyś, od samego początku do końca, są dobrze wykreowani i to jest wszystko takie, jak trzeba, czyli ich charakter jest oddany również w ich zachowaniu, w dialogach. Super, super, bardzo mi się jej książki, jak wiecie, podobają. Pani Tudor momentami w niektórych tytułach przemyca odrobinę grozy, dlatego jej thrillery to historie trochę bardziej mroczne, ale też dzięki temu niesamowicie klimatyczne. Miejcie to na uwadze. To, co jest widoczne również w jej tytułach, to takie refleksje nad ludzką naturą. Pani Tudor nie tylko da Wam rozrywkę świetną, genialną na najwyższym poziomie, ale również właśnie zostawi Was z taką otwartą głową, z takimi pytaniami na temat tego, jak sami zachowalibyście się na miejscu bohaterów. A teraz tytuł, na który chciałam zwrócić Waszą uwagę. Ja pamiętam z tego tytułu to, ponieważ czytałam go już kilka ładnych lat temu, pamiętam, że bardzo dobrze się bawiłam. Pamiętam, że zakończenie mnie bardzo zmroziło, zmroziło mi krew w żyłach, że sprawiło po prostu, że zrobiłam takie wow. Ta książka jest dobrze napisana, jest niesamowicie wciągająca i jest to książka Pacjentka. Ten tytuł będzie dobry dla wszystkich czytelników, którzy szukają takiej głębi psychologicznej w książkach, bo tutaj jest ona świetnie zarysowana, bohaterowie robią swoje. Jest to historia wciągająca, pełna napięcia i jeden z tych tytułów, który nie odłożycie przed końcem. Na koniec zostawiłam trochę story time, a trochę polecajkę kryminalną, od której ja zaczęłam swoją przygodę z tym gatunkiem właśnie. Słuchajcie, zaczęło się bardzo niewinnie <laughs> to wszystko, ponieważ kiedyś, teraz też jeszcze są czasami w marketach takie kosze z książkami po pięć, po dziesięć złotych. Wtedy, te kilka ładnych lat temu, były to książki po dwa złote, no a po pięć to już w ogóle był full wypas. I jedną z takich tytułów, jedną z takich książek była książka Joe Alexa, Śmierć mówi w moim imieniu. Wkleję Wam tutaj okładkę, jak znajdę tą okładkę, od której ja zaczynałam e, moją przygodę z kryminałem, z książkami około gatunkowymi. I słuchajcie, ten, to wydanie ma okropną czcionkę. To jest taka malutka czcionka, straszna ona jest. Natomiast sama historia mnie zaciekawiła, wciągnęła, porwała w swoje szpony. Za pseudonimem Joe Alex kryje się pan Maciej Słomczyński. Był to pisarz oraz tłumacz. I teraz uwaga, ponieważ to jest szalone, ale uwierzcie mi, że w tym szaleństwie jest metoda. Mamy pana Macieja Słomczyńskiego, który pisze pod pseudonimem Joe Alex książki o Joe Alexie, który jest pisarzem kryminałów, który rozwiązuje również kryminalne zagadki. Szalone, wiem, ale uwierzcie mi, że ta, te tytuły sprawdzą się dla mm, fanów y, powieści Agaty Christie na przykład. Mamy tutaj małe zamknięte pomieszczenie, mamy wąskie grono podejrzanych, czyli wszystko to, czego szukamy w kryminałach właśnie. Mówię tytuły, ponieważ dałam tutaj za przykład Śmierć mówi w moim imieniu, jednak Joe Alex ma na swoim koncie jeszcze kilka bardzo ciekawych książek, na przykład Gdzie przykazań brak dziesięciu, Cichym ścigałam go lotem, które jest bardzo klimatyczne, Piekło jest we mnie, różne, różne, różniste tytuły, trochę tego jest, więc myślę, że każdy wybierze coś dla siebie. Śmierć mówi w moim imieniu, ja tak jak powiedziałam, czytałam to kilka ładnych lat temu, opowiada jednak o teatrze. Nie czytałam tych książek po kolei, Raczej mocno wyrywkowo, skupiając się na tym, żeby po prostu dostać jakiś egzemplarz w swoje ręce, ponieważ nie są to tytuły najnowsze. Plus jest taki, że dostaniecie spokojnie z drugiej ręki w antykwariatach. Na pewno znajdziecie książki autora. Sprawdzajcie sobie tylko właśnie czcionkę, ponieważ niestety te starsze wydania mają bardzo małe czcionki. Ja ich bardzo nie lubię, ale jeżeli Wam nie przeszkadzają, no to super. Natomiast dla osób, które wolą większe literki, to zwróćcie po prostu na to uwagę, otwórzcie sobie dany tytuł i zobaczcie, jak te literki wyglądają. Więc tak, od tej książki, od y, książki Joe Alexa zaczęła się moja przygoda z takimi mroczniejszymi y, książkami. Od tego się e, zaczęło, ponieważ wcześniej były inne książki, ale takie e, mniej mroczne, <laughs> nazwijmy to w ten sposób. E, Dobrze, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że znaleźliście jakiś tytuł dla siebie i że dobrze się bawiliście, miło spędziliście ze mną czas. Ja bawiłam się świetnie. Jeżeli mielibyście przeczytać jedną książkę z tego zestawienia, jedną jedyną, to polecam Wam Joe Alexa. Sprawdźcie sobie. Ja mam ogromny sentyment do tego autora i wydaje mi się, że właśnie jeżeli w tym roku nie zdążę, to w przyszłym zrobię sobie reread jego książek. Nie wiem, czy o tym wspominałam, ale w ogóle jest to seria, mówiłam chyba o tym, tak. Więc teraz może po prostu przeczytam ją właśnie po kolei, tak jak być powinno. Dziękuję Wam jeszcze raz, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!